Cała moc jest w nas. Znam takich, którzy wzięli sobie to sformułowanie do serca i rzeczywiście zaczęli je stosować w swoim życiu. I z miejsca, w którym było beznadziejnie, w którym wszystko się waliło i nie było nadziei, nagle zaczęli zmieniać coś w sobie w taki sposób, że odzyskiwali moc i odzyskiwali poczucie sprawczości na swoje życie i zaczęli w tym życiu osiągać coś, o czym marzyli tylko kiedyś wcześniej. Znam też takich, którzy mówią, a to niemożliwe, co ty gadasz, to nie zależy od nas, jest taka sytuacja, nie wiem, w kraju czy na świecie, byłam albo byłem tak wychowany i to już tak zostanie, taka jest moja natura i nic się już z tym nie da zrobić. Co ciekawe, to ty wybierasz, w którym miejscu chcesz być. I jeśli chcesz być w tym pierwszym miejscu, to z całą pewnością będzie to wymagało dużej pracy, dużego zaangażowania, tego, żeby faktycznie wychodzić ze swojej strefy komfortu, tego, żeby podejmować nowe wyzwania, żeby chcieć się spotkać z prawdą o sobie i z tego miejsca zacząć coś w sobie zmieniać. Jest to przepiękna droga i sama nią kroczę od kilkunastu lat. Widzę jeszcze, jaki ogrom jest przede mną. Natomiast to co też dostrzegam i to doświadczenie, które wynoszę z 8 lat prowadzenia kursów masażu hawajskiego i świadomej pracy z ciałem, a spod moich skrzydeł, że tak powiem, wyszło już ponad 200 uczniów, mogę zauważyć, że jeśli rzeczywiście ktoś potraktuje poważnie to sformułowanie, jeśli potraktuje poważnie to, że cała moc płynie z wnętrza i że ona jest w nas, to dzieją się cuda. One się dzieją, <laughs> oczywiście to nie jest tak, ale rzeczywiście się dzieją i historie osób, które nie radziły sobie kiedyś w życiu i nagle w związku z różnymi trudnymi sytuacjami, które też przychodziły, postanawiają jednak pójść swoją drogą, zrobić swoje. To jest naprawdę mam ogromną wdzięczność, że mogę coś takiego obserwować i puszczać taką iskierkę. I czasem ta iskierka znajduje rzeczywiście odbiorcę i ten ogień może dalej płonąć. To całe moje doświadczenie zbieram teraz w taki jeden kurs, który jest kursem, właściwie programem, który będzie się odbywał online. To będą 3 tygodnie alchemii mocy, czyli tego, co możesz zrobić, żeby te wszystkie momenty, w których czujesz bezsilność, brak wpływu, żeby potraktować je jako moment zwrotny i żeby to one były dla Ciebie trampoliną do tego, żeby sięgnąć po swoją moc, żeby otworzyć się na więcej, żeby otworzyć się na swój niezwykły potencjał, bo to my sami jesteśmy najczęściej największą przeszkodą pomiędzy tym, co jest w nas, a tym, czym moglibyśmy się dzielić. Ten kurs Alchemia Mocy jest skierowany do tych wszystkich osób, które chcą faktycznie, systematycznie przez 3 tygodnie robić coś dla siebie. Będzie on oparty w dużej mierze na ćwiczeniach fizycznych. W pierwszym tygodniu będą to ćwiczenia wzmacniające, rozciągające, takie, dzięki którym możemy odnajdować wewnętrzny balans i przede wszystkim go poczuć. Drugi tydzień to będzie tydzień ekspresji, uwolnienia i ten tydzień będzie wsparty zajęciami z tańca intuicyjnego, czyli ze swobodnego, jak najbardziej autentycznego ruchu. A trzeci tydzień to będzie tydzień takiej integracji, wyciszenia, wejścia jeszcze głębiej w siebie i metoda, która nas będzie w tym wspierać, to automasaż. No ale to nie wszystko. W zamkniętej grupie na Facebooku będę się dzielić całym swoim zebranym doświadczeniem właśnie w temacie odzyskiwania mocy. Właśnie w kontekście tego, co każdy z nas może zrobić, żeby nie trwać w czymś, co mu nie służy. A to są momenty mocy. Będę w związku z tym 2 razy w tygodniu włączać się na live'a w tej zamkniętej grupie na FB i dzielić się swoimi doświadczeniami. Mam nadzieję, że inspirować i w jakiś sposób, mam nadzieję, że to, co będę mówić, będzie też otwierać jakieś przestrzenie czy w naszym myśleniu i w naszym czuciu. Każdy weekend przez te 3 tygodnie będziemy się spotykać na żywo na Zoomie. W sobotę o godzinie 10 będą takie dwugodzinne zajęcia warsztatowe jakby w kontakcie z ciałem, czyli będziemy się tutaj mocno bazować na świadomej pracy z ciałem, na tym, co my możemy zyskać dzięki połączeniu właśnie ciała, umysłu i duszy i jakby co możemy zyskać dzięki świadomości tych wszystkich sfer, które są nierozerwalnie ze sobą połączone tak długo, jak żyjemy. I to będą takie zajęcia, w których właśnie będziemy się poruszać, będziemy odkrywać, będzie można się podzielić, pewnie będziemy też pisać. No i w każdą niedzielę będzie spotkanie wieczorem, takie spotkanie integracyjne, też na Zoomie, na spokojnie, pewnie też jakieś medytacje po to, żeby właśnie podzielić się swoim doświadczeniem, żeby mieć żywy kontakt z tymi osobami, które są w grupie i żeby czuć też to wsparcie grupy, bo to Co my możemy zrobić wspólnie, kiedy połączymy swoje siły, kiedy jesteśmy w tym samym, kiedy patrzymy w tym samym kierunku, to jest niezwykła moc. Więc do odkrywania wielu aspektów mocy bardzo serdecznie Was zapraszam. Do 28 lutego <laughs> jest promocja na ten kurs. Udział w nim kosztuje 330 zł, po tym terminie 370. Zaczynamy 8 marca, w Dzień Kobiet, aczkolwiek to był czysty <laughs> przypadek, że tak się stało. Jest to kurs skierowany zarówno do kobiet, jak i do mężczyzn i dużo kobiet się zgłasza, dużo kobiet się interesuje, a ja szczególnie też chciałam zaprosić mężczyzn z ich męską energią, bo wiem, jak to jest cudowne, kiedy możemy się spotkać jakby w tych różnych jakościach i z tego też czerpać i też z tego budować. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, zapraszam do zadawania pytań, bardzo chętnie na nie odpowiem. Cieszę się bardzo z tej nowej formuły. No i mam nadzieję, że do zobaczenia i niech moc będzie z Tobą, niezależnie od tego, co zrobisz.